Witam serdecznie, następny odcinek Triki Sprzedawców. Bardzo często na pewno spotkaliście się Państwo z tym, że sprzedawca nie chce Wam ujawnić tak naprawdę, co jest w środku w materacu. To znaczy mówi na przykład pianki, ale nie informuje tak naprawdę Was, co to są za pianki. Nie informuje Was o rodzaju, czyli tradycyjna, wiskoelastyczna czy yy, wysokoelastyczna. Nie informuje Was o gęstości. Z reguły strzela jakimiś cyframi i mówi, a tam gęstość około sześćdziesiąt kilogramów. Bzdura, nikt nie produkuje pianek sześćdziesiąt kilogramów, żeby używane one były w materacach. Po prostu po pierwsze nie ma takiej potrzeby, po drugie by były za ciężkie, po trzecie by słabo oddychały, a po czwarte by były po prostu za drogie. Ja się nie spotkałem jeszcze tak naprawdę z producentem, który używałby pianek o tak dużych gęstościach. Z reguły to są trzydzieści, czterdzieści, maksymalnie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć kilogramów. Pianka wisko nieraz rzeczywiście dochodzi do dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu kilogramów, ale nie ma w ogóle takiej potrzeby. I teraz o co chodzi z tymi tajnymi informacjami na temat tego, co jest w materacu? Sprzedawca mówi oczywiście, że producent tego nie przekazuje, ponieważ jest to tajemnica. To nie jest tajemnica. Tutaj nam nie chodzi o tą informację, w jaki sposób została ta pianka stworzona, czyli technologię wytwarzania. Nie chodzi nam, od kogo kupił surowiec, czy od B A S F-a, czy od Dowa, czy od jakiejś innej firmy. Nam chodzi tylko o to, że jak już wyprodukował tą piankę, to żeby powiedział, jaki jest jej parametr. Musimy wiedzieć o tym, że gęstość pianki, czyli czym pianka będzie bardziej gęsta i ta granica górna to jest tak pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu kilogramów na metr sześcienny, ona będzie decydowała o tym, czy materac będzie żywotny, ponieważ gęstość pianki odpowiada za jego długowieczność, czyli pianki o gęstości dwadzieścia do trzydziestu kilogramów będą bardzo krótkożywotne, a w dodatku jeżeli one będą jeszcze nie piankami otwartokomórkowymi, tylko zamkniętokomórkowymi, to już w ogóle będzie tragedia. Więc on powinien powiedzieć, pianka H R, czyli otwartokomórkowa, gęstość trzydzieści pięć, twardość sto do stu dwudziestu. I wtedy w oparciu o te parametry, jak wiemy jaka jest ich gęstość, jaka jest ich twardość, możemy wywnioskować, czy ten materac zostanie z nami na dwa lata, a może na piętnaście lat. Więc jest to bardzo ważna informacja. Nie ma tutaj czym zasłaniać się sprzedawca i mówić, że nie wiem, dostawca nie powiedział. On łaski nie robi. Jest po prostu prawo konsumenta i my chcemy wiedzieć, z czego ten produkt został wykonany. Dla przykładu, koszulka, która kosztuje trzydzieści złotych, tak, kupiona w jakiejś sieciówce, ma metkę I na tej metce jest bardzo wyraźnie napisane, tak? Co to jest? Skład dziewięćdziesiąt pięć procent koton i pięć procent elastan. Ja to samo chciałbym wiedzieć, z czego jest zbudowany ten mój magiczny materac. Jakie tam są pianki, jakie są grubości drutu. To nie jest żadna tajemnica. Państwo macie do tego prawo, więc ja bym wręcz Was nakłaniał, żebyście nie usłyszeli tylko tego, że ktoś Wam powie sześćdziesiąt kilogramów. Na papierze, na metce, w katalogu, na stronie internetowej musi być pełna informacja. Jeżeli się okaże, że materac wygniecie się Wam po roku i złożycie reklamację i sprzedawca powie, no tam były takie pianki, T dwadzieścia pięć, T dwadzieścia osiem, zamkniętokomórkowe, no one mają prawo się wygnieść, pan ważył sto dziesięć kilo. A gdybyście Państwo wiedzieli, że tam są pianki, na przykład H R pięćdziesiąt i ważycie nawet sto pięćdziesiąt kilo, to te pianki po prostu się nie zepsują. Oczywiście z tytułu rękojmi możecie zobaczyć zresztą nasz odcinek, macie wszystkie prawa i na sto procent w ciągu dwóch lat macie prawo taki materac reklamować i go oddać i, i Wam się należą pieniądze z powrotem. Ale po co to robić? Po co kupować coś, co jest niskiej jakości? Po prostu wnikliwie żądajcie przed każdym zakupem konkretnej informacji, konkretnych parametrów pianki, a nie, że tam około sześćdziesiąt kilogramów. Także proście o konkretne parametry pianki i będziecie wtedy wiedzieli, co kupujecie.
onsen sleeping kropka com.